Gościem I S B News T V jest Katarzyna Sekścińska, profesor Uniwersytetu Warszawskiego.
Dzień dobry Państwu.
Pani profesor, jaka jest w dzisiejszych czasach rola sztucznej inteligencji w zarządzaniu, w życiu ludzkim, rodzinnym, na tej najniższej komórce? Czego się boimy, czego oczekujemy, co byśmy chcieli za jej pomocą sobie ulepszyć, poprawić?
No generalnie mam wrażenie, że z każdym dniem rola sztucznej inteligencji w naszym życiu rośnie. No ja się zajmuję przede wszystkim sztuczną inteligencją w finansach, więc pewnie najbliżej mi do tego obszaru, ale nie zmienia to faktu, że w zasadzie już w każdym obszarze funkcjonowania jesteśmy w stanie dostrzec sztuczną inteligencję i coraz bardziej doceniamy to, że może ona nam pomóc. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, to jest to, że z jednej strony oczekujemy pozytywnych rzeczy, ale z drugiej strony bardzo się jej boimy. I szczerze mówiąc, trochę niezależnie od tego, w jakim obszarze ona jest, to trochę narosły mity wokół sztucznej inteligencji. Ja pamiętam jeszcze kilka lat temu na jednym z ważnych paneli w moim życiu jedna z ekspertek powiedziała, że no ona to się boi sztucznej inteligencji, bo już jej komputer czyta z myśli przez kamerkę. I wydawało mi się to takie super abstrakcyjne, że w ogóle co za pomysł i, i jak można coś takiego było wpaść. I wydawało mi się, że to jest bardzo odosobniony przypadek, a potem się okazało, że jednak nie jest, że jednak jest w nas wiele takich obaw dotyczących tego, no jak ta sztuczna inteligencja funkcjonuje. No i teraz, e, kiedy w swoich badaniach, teraz najnowszych, które przeprowadzałam we współpracy z programem analityczno-badawczym W I B U, e, pytaliśmy ludzi o ich doświadczenia ze sztuczną inteligencją w obszarze finansów właśnie, e, to się okazywało, że, że tego lęku jest bardzo dużo. No i teraz z czego ten lęk wynika? No, po pierwsze to jest taka kwestia adaptacji do zmiany. Tak, no, zadziało się coś ważnego. Tak nagle w naszym uporządkowanym życiu zrobi się pewien wyłom i ktoś wprowadza czynnik, którego do tej pory nie było. I to jest trochę tak, że my do każdej zmiany się adaptujemy. Każda zmiana wywołuje w nas opór na początku, niezależnie od tego, czy jest to zmiana na lepsze, czy na gorsze, żeby była jasność. Jak kupujemy większe mieszkanie, mamy się przeprowadzić z klitki, w której mieszkaliśmy, nam było niewygodnie, też jest najpierw w nas opór i taka wątpliwość, czy to ma sens. Natomiast w przypadku sztucznej inteligencji to jest tak, że w nas jest wiele niepokoju dotyczącego tego, no jak ona właściwie w ogóle działa, jak ona będzie wpływać na mnie, jaka będzie moja przyszłość. Polacy mówią, że boją się tego, że um, pracownicy sektora finansowego stracą pracę w związku z tym, że pojawia się sztuczna inteligencja. No i z jednej strony można być, no to bardzo ładna, empatyczna postawa, tak? I, i części osób to dotyczy, szczególnie starszych osób dotyczy ta perspektywa. Natomiast prawda jest taka, że młodzi ludzie dużo częściej pod tą empatyczną postawą mają ukryte jeszcze jedno dno. Boją się tego, kto będzie następny. A zatem obawiamy się nie tylko tego, że sztuczna inteligencja zabierze pracę tym, których pracę dziś wykonuję, ale tego, że być może w perspektywie jakiegoś czasu i moje zatrudnienie będzie zagrożone, co generuje we mnie oczywiście niepokój. Z drugiej strony to jest taki, taki lęk przed, przed trochę utratą kontroli. No to, to już nie jest tak, że ja pewne rzeczy będę nadzorować, tylko no ktoś za mnie myśli, ktoś za mnie podejmie decyzję. Czy ja jestem w stanie się w tym odnaleźć? Czy ja jestem w stanie zrozumieć, co ona do mnie mówi? Polacy mają dużo takich obaw dotyczących tego, czy oni podołają w relacji ze sztuczną inteligencją. Kiedy, kiedy pytałam ich o doświadczenia dotychczasowe, To mniej więcej podobny odsetek Polaków mówi, że ma te doświadczenia dobre, jak i negatywne. Zdecydowana większość ma doświadczenia neutralne, ale zarówno ci, którzy mówili o doświadczeniach pozytywnych, jak i negatywnych, wskazywali na to, że ograniczeniem relacji ze sztuczną inteligencją jest niski poziom ich własnych kompetencji i że mają w sobie obawy, co to będzie dalej, tak? Kiedy sztuczna inteligencja się będzie rozwijać, a ich umiejętności nie aż tak szybko. Więc myślę sobie, że, że to jest tak, taki, taki czynnik, który gdzieś mocno też ten lęk będzie regulował.
A jakie są w tej chwili plusy, które zauważają ankietowani, że już coś są w stanie korzystnego dla siebie znaleźć?
To generalnie yy, z tą sztuczną inteligencją jest tak, że my i widzimy korzyści, i widzimy wady. I właściwie to jest takie śmieszne, bo one się tak dość mocno przeplatają. Myślę, że ten lęk, o którym mówiłam wcześniej, jest bardzo mocno wyjaśnieniem tej sytuacji. Bo Polacy w kontekście finansów właśnie mówią, że super, że ta sztuczna inteligencja będzie, bo dzięki temu będę miał krótszy czas oczekiwania na połączenie z konsultantem, szybciej załatwię swoje sprawy, przestanie to, jak będzie załatwiona moja sprawa, zależeć od tego, kto mnie obsługuje, w jakim jest nastroju i jak mnie odbiera. E, przestanę ryzykować brakiem kompetencji osoby, która ze mną rozmawia, ale również wskazują na takie czynniki mocno psychologiczne, czyli nie będę musiał się tłumaczyć przed człowiekiem. Jeżeli będę musiał zadzwonić i powiedzieć, że sobie trzeci raz zablokowałem kartę w tym miesiącu, to nie muszę się narazić na śmieszność i na niezrozumienie, tylko bot co tam gdzieś tam w swoich algorytmach rozpozna, da mi nowe hasło, świetnie. Ale z drugiej strony mówię o tym, no dobra, no ale teraz jak będzie taka sytuacja, że to mi na czymś będzie zależeć i to trochę ja coś nie najlepiej zrobię, e, albo będę musiał się przyznać do czegoś wstydliwego i uprosić przedstawiciela instytucji finansowej, żebym coś zrobił przychylnego dla mnie, no to ten bot to jednak jest zagrożenie, tak? No bo z jednej strony korzyścią jest to, że tak uniwersalnie odpowiada na wszystkie pytania i uczciwie dla wszystkich tak samo, ale czasem my nie chcemy być tacy jak wszyscy. I w momencie, kiedy ja dzwonię do ubezpieczyciela i chcę zgłosić szkodę, to chciałbym być potraktowany wyjątkowo. Chciałbym, żeby ta moja historia, którą ja opowiem, no sprawiła, że, będzie, że ten przedstawiciel ubezpieczyciela potraktuje mnie lepiej tak naprawdę, niż wynikałoby to z protokołu. Czy wtedy, kiedy chcę renegocjować warunki kredytowe. Dobrze widać, że z perspektywy Polaków ważne jest to, w jakim obszarze finansów miałoby być wsparcie tej sztucznej inteligencji. Są takie obszary, w których my bardzo chętnie ją wpuścimy, takie jak codzienne zarządzanie kontem osobistym, takie jak zakładanie lokat, zakładanie rachunków oszczędnościowych, to bardzo chętnie. Natomiast schody zaczynają się wtedy, kiedy są to bardziej złożone operacje, wtedy, kiedy dochodzi, chodzi o rachunek inwestycyjny, kiedy chodzi o ubezpieczenia, ale również w obrębie poszczególnych zachowań, w zależności od tego, na jakim etapie kupowania bądź użytkowania produktu jesteśmy. Znaczy jest dla nas bardzo okej, żeby sztuczna inteligencja nam proponowała produkty, żeby analizowała nasze zachowania finansowe i podpowiadała na przykład moment, w którym warto jest zainwestować albo w którym warto jest założyć sobie lokatę.
E, ale z drugiej strony bardzo niechętnie chcemy dać nasze dane. Więc to są takie sprzeczności, które mamy w sobie. To mocno widać, że mamy nieuporządkowane w głowie, czym ta sztuczna inteligencja jest i co możemy z niej czerpać. A w związku z tym z jednej strony byśmy dużo od niej chcieli, a z drugiej strony niewiele chcielibyśmy od siebie dać. E, no i tak właśnie to, to, to bardzo dobrze było widać, kiedy zestawiałam wyniki badań, zwłaszcza u starszych osób, chociaż nie, nie chciałabym tutaj mówić, że, że młodzi są jakoś super e, po drugiej stronie, e, że rzeczywiście były takie odpowiedzi: fajnie, jeżeli, jeżeli ma być ta sztuczna inteligencja, to okej, to ma nawet sens, ale lepiej, żeby mnie nie dotyczyła, ja to bym wolała się nie angażować, ale chciałabym, żeby mi podpowiadała. No to to, to się może e, nie skleić. Bo kiedy myślę sobie e, o, o sztucznej inteligencji, o tych wynikach, które były, to jedna rzecz, która mnie niepokoiła w odpowiedziach Polaków. Mówiliśmy o tym, mówili o tym, że, no, że chce, żeby im sztuczna inteligencja podpowiadała różne produkty, natomiast absolutnie na żadnym etapie nie wybrzmiały obawy dotyczące trafności decyzji sztucznej inteligencji. I to, mam wrażenie, jest duże ryzyko w tym kontekście, że my boimy się wejść w relację ze sztuczną inteligencją, ale jeżeli by miała nam coś podpowiadać, to już zakładamy w ciemno, że będzie to najlepsza możliwa rekomendacja, zapominając o tym, że sztuczna inteligencja jest tak dobra, jak wsad, który, który ma, a zatem ona nie wie, kim my jesteśmy, jakimi jesteśmy ludźmi. Nawet jeżeli dajemy jej dostęp do naszego konta, żeby na podstawie tego pewne rzeczy przewidywała, to ona nie wie, jak my reagujemy na stres, czy my znosimy wzloty i upadki wartości naszego portfela inwestycyjnego, czy, e, czy my mamy jakieś e, osobowościowe cechy, które sprawiają, że lepiej lub gorzej w czymś funkcjonujemy, jak bardzo obarczeniem dla nas psychologicznym jest duży lub mały kredyt i tak dalej. A zatem takim zagrożeniem, który, który mi gdzieś wybrzmiewał, znaczy właśnie, który nie wybrzmiał w odpowiedziach, a mi gdzieś wybrzmiewał w głowie, kiedy je czytałam, to jest takie bezkrytyczne podejście do tego, co nam sztuczna inteligencja podpowiada, zapominając o tym, że to jest podpowiedź, a decyzja i konsekwencje są nasze.
Dziękuję.